Jesteśmy w górach. Tutaj czymś naturalnym jest widok owiec oraz pasterza, który dba o pasące się owce. Pasterz zna wszystkie swoje owce. Bez problemu rozpozna każdą z nich. Gdyby któraś zaginęła, on szuka jej, dopóki jej nie znajdzie. Natomiast znalezioną cieszy się w ten sposób, jakby była ona najcenniejszą z wszystkich owiec. Ileż to razy w naszym życiu zdarzyło się nam skrzywdzić drugą osobę, nawet tą, którą bardzo kochamy. Jest nam z tym wtedy bardzo źle. Chcielibyśmy naprawić zło, które się dokonało. Chcielibyśmy wszystko odwrócić. Jednak często jest to już niemożliwe. Pomimo bólu, z lękiem przed reakcją drugiej osoby, idziemy do niej i chcemy prosić ją o przebaczenie. Pasterz nie obwinia owcy za to, że się zgubiła, ale cieszy się, że znów jest ona w jego owczarni. Podobnie i ojciec, który kocha swojego syna, kiedy on ze skruchą wraca do domu, on nie pamięta złego, nie pamięta bólu, który wyrządził, ale cieszy się z tego, że znów są razem. Ludzka miłość jest niedoskonała. Często nie potrafimy przebaczyć doznanych krzywd. Jednak Bóg, ten, który jest miłością, nie pamięta złego, ale cieszy się z każdego naszego powrotu.
Minął czas wakacji. Może w tym okresie nie zawsze byliśmy wierni Chrystusowi, Jego nauce. Może w naszym życiu nie brakowało zniewag, niewierności, odejść od Niego. Jednak nie bójmy się wrócić do Boga. Pełni skruchy i wiary w Jego miłosierdzie podejdźmy do krat konfesjonału. Bo jak pisze ewangelista, więcej radości w niebie jest z jednego grzesznika, który się nawraca, niż z dziewięćdziesięciu dziewięciu sprawiedliwych, którzy nie potrzebują nawrócenia.